Hello widzowie, dzisiaj sobie gramy w Minecrafta takiego. Dzisiaj to nie będzie chyba taki normalny odcinek, bo spróbuję zrobić mur taki jak na Wojanowicach. Oczywiście będzie mniejszy, bo jestem leniem i nie chcę mi się robić takiego wielkiego. No więc co, tutaj ja sobie zrobię podstawowe narzędzia na razie. Pyk, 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 pyk. Teraz to i to. Teraz tutaj tak. I robię to. Nie. Muszę to trochę przestawić, dobra. Nie. Dobra, i teraz idziemy wykopać 24 drewna, bo to dla, znaczy jakiego drewna? Kamienia. <coughs> Nie wiem, co się dzieje, że ja mam taki głos. I chyba to was nie drażni chyba. A jeżeli was drażni, to po prostu to wyłączcie i tyle. Dobra, kopię sobie. Nie wiem, ja jakiś chory jestem, jakaś chrypa mnie pobiera, czy o co ze mną chodzi? Dobra. Pyk, pyk, pyk. O, tam jest owieczka, chodź tu. Bum, bum. What the? Halo, dobrze się czujesz? What the? Dobra, biję ją. Ale widzieliście to, co się dzieje z moją kamerką? Co jest? No.
Coś dziwnego się dzieje z moją kamerką, ale widzicie to? Teraz w tej chwili nie dotykam ekranu. Teraz dotykam i tylko trzymam palec na tym i nic nie robi, potem się jakoś tak, nie wiem, na chwilę sobie wezmę kreatywa. Bo muszę sobie wziąć, znaczy nie wziąć, zrobić dzień, bo się chyba robi noc. Dobra. Jestem. I teraz robię podstawowe takie narzędzia, najbardziej takie potrzebne. To nie. To, to i to. No i okej. I teraz kopiemy sobie drewno. O, no. I znowu owca. Uuu. Nie. Ja tam nie idę. Na bank tam nie idę, bo mnie jeszcze zabiją, zjedzą i... Dobra, w ogóle po tym odcinku zobaczę, jak ja grzmię w ogóle na tym odcinku. Pewnie jak jakiś dinozaur. Pewnie grzmię tak na tym filmiku. Dobra, także to jest ostatnie drewno. No i co? Już będziemy szukać jakiegoś miejsca. O, owejeczka. Moja ukoch... Widzicie? Co to się stanęło z moim ekranem? I może sobie jeszcze ostatnią, bo dlatego je biję, żeby... No... O! Enderman! Skąd? Kurde. Nie. Tu jest Enderman.
Kurde, muszę go jakoś. Ale nie. No, już myślałem, że będzie już tutaj miejsce. A tu się. Co tam jest? Jakaś góra chyba. Idę, nie ma opcji, idę tam, idę tam. Pyk. O. Nie wiem, co się dzieje, ale. Żelazo! Żelazo, żelazo, żelazo. No. What the? Żelazo, żelazo, tak. Chodźcie tu do tatusia, chodźcie. Tak. Więcej proszę, tak. Tak. Boże, Boże, tak, tak, tak. Proszę, żeby jeszcze było więcej tutaj. Tak. Jej. Widzowie, widzicie to? Poczekajcie, zrobię cięcie. Dobra, jakoś wyszłem z tego, ale nie wierzę, naprawdę. Naprawdę? Dobra. I ile po drugie? <laughs> Ja! Jak to? Nie gadajcie, nie gadajcie. Co? What? Proszę, żeby jeszcze było. Tak, proszę, proszę. Ej, naprawdę nie ma? Może tutaj wykopię jeszcze gdzieś będzie. Tutaj. Nie no, nie ma, ale.